Rozstrzygnęliśmy przetarg na długo oczekiwany remont ulicy Stelmachów i Piaskowej. Wygrała firma AG System. Oczywiście, o ile się nie odwołają konkurenci, będziemy mogli już niedługo podpisać umowę, a to z kolei otworzy przed nami bardzo istotne etapy. Po pierwsze, spotkania z mieszkańcami, żeby się dowiedzieli, co będziemy w tym rejonie robić, w jakich etapach, w jakich terminach. Stąd te konsultacje są bardzo niezbędne, ponieważ ulica jedna, jak i druga są bardzo wąskie, zniszczone. To będzie sprawiało, iż ten front robót będzie bardzo szeroki, bo też do wykonania jest mnóstwo różnych istotnych rzeczy, od instalacji począwszy przez jezdnie, chodniki. I będziemy musieli prosić mieszkańców o uzbrojenie się w cierpliwość, bo co prawda firma jest dobra, wykonuje teraz ostatni etap remontu ulicy Królowej Jadwigi i każdy, kto chce, może pojechać i zobaczyć, jak oni tą pracę wykonują. Nie zmienia to jednak faktu, że będzie to mnóstwo prac, bardzo skomplikowanych, połączonych z wykopami, połączonych także z koniecznością uzgodnienia dostępu do budynków. Jak wiemy, to jest obszar bardzo zabudowany, zurbanizowany i mieszkańcy mają prawo mieć dostęp do swoich mieszkań. Z drugiej strony też wykonawca musi mieć możliwość zrealizowania tej inwestycji, która, jak wiemy, jest od dawna wyczekiwana przez mieszkańców tego rejonu.